W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu pytanie młodego Polaka, które bardzo mocno nie spodobało się Rafałowi Trzaskowskiemu. Prezydent Warszawy jest prezentowany na swojaka i młodzieżowca, ale gdy przedstawiciel młodszego pokolenia zada niewygodne pytanie, to wtedy kandydatowi koalicji puszczają nerwy. Przytoczę również Państwu reakcję kilku posłów na tą wypowiedź Trzaskowskiego. Zapraszam do oglądania.
Gdzie tutaj jesteście wy? Czy nie jest to przypadkiem hipokryzja? Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C czterdzieści, a jednak nie zrobił pan nic dla ochrony tej absurdalnej budowy Molocha Lidl.
To jest kwestia edukacji. I nie śmiej się, stary, nie śmiej się, dlatego że tego typu, ja to słyszę ciągle z prawej strony, że się nabijają, że ja mówię, że ziemia płonie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, jeżeli ktoś sobie nie zdaje z tego sprawy i dziwi mnie jedno, że twoje pokolenie może sobie z tego nie zdawać sprawy, że mamy do czynienia w tej chwili z katastrofą, która jest przed nami.
Podczas sobotniego spotkania Rafała Trzaskowskiego w Kętrzynie w ramach kampanii wyborczej doszło do ciekawej wymiany zdań między kandydatem Koalicji Obywatelskiej a młodym uczestnikiem o imieniu Julian. Tematem były zmiany klimatyczne, kontrowersyjne inwestycje oraz rola polityków w walce o klimat. Julian, młody mieszkaniec regionu, poruszył temat inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie, która według niego i nie tylko może być przykrywką dla składowiska niebezpiecznych materiałów. Wskazał, że takie miejsca stanowią ogromne zagrożenie dla środowiska i mogą prowadzić do katastrof, takich jak pożary. Jak się okazało, to pytanie wystarczyło, by uruchomić Trzaskowskiego. Okazało się również, że Julian nie podał wcześniej ręki prezydentowi Warszawy, o czym wspomniał sam Trzaskowski. Sami posłuchajcie.
Dzień dobry, ja nazywam się Julian i chciałbym zapytać pana, co uważa pan o inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie? Jak wiemy, w Gietrzwałdzie powstać ma składowisko odpadów niebezpiecznych pod zdradzieckim szyldem centrum dystrybucyjnego, w którym to rocznie składowane będzie około stu pięćdziesięciu tysięcy ton odpadów niebezpiecznych. Jest to ogromne zagrożenie dla środowiska. Takie wysypiska potrafią płonąć, są skrajnie niebezpieczne i moje pytanie brzmi, gdzie tutaj jesteście wy? Czy nie jest to przypadkiem hipokryzja? Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C czterdzieści, a jednak nie zrobił pan nic dla ochrony tej absurdalnej budowy Molocha Lidl.
Poczekaj, poczekaj, nie, bardzo dobrze, byłem ciekaw, dlaczego nie chcesz mi piątki przybić, już wiem, bo po prostu się bardzo mocno nie zgadzasz z poglądami, ale okej. Tylko najpierw poczekaj, zanim odpowiem ci na twoje pytanie, bo i bardzo się cieszę, dlatego że to też pokazuje, że na nasze spotkania przychodzą ludzie, którzy się nie do końca nie zgadzają. To znaczy, przepraszam cię bardzo, od tego zacznę. Dla ciebie pogląd taki, że mamy zmiany klimatyczne, że płonie ziemia i że mamy tragedię na naszych oczach jest kompromitujący, a oglądałeś to, co się dzieje w Kalifornii, tobie się wydaje, że to jest tak samo z siebie się dzieje. Znaczy dzisiaj mamy do czynienia z ociepleniem klimatycznym. Jeżeli tego nie wiesz, to to jest kwestia edukacji, bo to nie jest kwestia poglądów. To nie jest tak, że ktoś może wiedzieć, ktoś może nie wiedzieć.
To jest kwestia edukacji. I nie śmiej się, stary, nie śmiej się, dlatego że tego typu, ja to słyszę ciągle z prawej strony, że się nabijają, że ja mówię, że ziemia płonie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, jeżeli ktoś sobie nie zdaje z tego sprawy i dziwi mnie jedno, że twoje pokolenie może sobie z tego nie zdawać sprawy, że mamy do czynienia w tej chwili z katastrofą, która jest przed nami. I to jest sprawa mega poważna. C czterdzieści nasłuchałeś się jakichś bzdur, jakiejś propagandy, dlatego że C czterdzieści to jest organizacja, która nikomu nic nie może kazać. Więc jeżeli żeś się nasłuchał o tym, to jest to po prostu nieprawda. Natomiast wracając do twojego pytania, które jest absolutnie uprawnione i jakby traktuję cię bardzo poważnie i całą sprawę, o której mówisz. A mianowicie rzeczywiście jest tak, że mamy do czynienia czasami z, nie, z nielegalnymi składowiskami. Ja nie wiem, czy to, o czym mówisz, bo nie znam sprawy, nie wiem, co akurat tutaj jest planowane. Myślę, że być może trochę ją źle interpretujesz, ale nie wiem, tego sprawdzę. Powiem ci tylko tyle, że jestem w bardzo wielu miejscach i rzeczywiście samorządowcy mi często mówią, że mamy gdzieś nielegalne składowiska. Okazuje się, że samorządowcy z tą sprawą nic nie mogą zrobić, dlatego że do tego jest potrzebna inspekcja, interwencja rządu, wojewody, nakładają się przeróżnego rodzaju prerogatywy i sprawy są wielokrotnie przez lata nierozwiązywane. To jest też może być rola dla prezydenta, żeby objechać wszystkie samorządy i opracować program czyszczenia, natychmiastowego czyszczenia tego typu niebezpiecznych miejsc. Ja dostałem na przykład w Warszawie takie sygnały i też zanim przeszedłem tę drogę biurokratyczną, żeby mieć wszystkie pozwolenia i tak dalej, i tak dalej, pytanie, kto ma za to zapłacić, trwało to bardzo długo. Zlikwidowaliśmy takie miejsca, ale trwało to zdecydowanie za długo. I tak prezydent może coś z, ty, z tą sprawą zrobić, jeżeli mówimy rzeczywiście o nielegalnych składowiskach, bo ja nie wiem, czy akurat ten przykład, który podałeś, jest prawdziwy. I ja mam zawsze szacunek do wszystkich, którzy zadają pytania i bardzo dobrze, że takie pytanie zadałeś, bo ono jest po prostu merytoryczne i prawdziwe. Natomiast naprawdę, to znaczy wszystkich, zwłaszcza młodych ludzi, którzy uważają, że nic się z klimatem nie dzieje i że wszystko jest super i człowiek nie ma na to żadnego wpływu, to ja jedyne, co mogę powiedzieć, edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja, bo to jest dzisiaj najważniejsze. I powiem więcej, jeszcze, jeszcze, tylko trzy, jeszcze tylko trzy zdania.
Dziękuję bardzo.
I powiem więcej, że my się możemy spierać, ja jestem gotów się spierać na ile rozwiązań ewentualnie restrykcyjnych, takich czy innych, ale wiesz, ile jest takich rozwiązań, dzięki którym można walczyć z ociepleniem klimatycznym, co do których chyba nie będzie sporu. Czy ty się ze mną nie zgodzisz, że dobrze jest oszczędzać energię? Czy ludzie się ze mną nie zgodzą, że dobrze mieć czyste powietrze albo więcej zieleni w miastach? Czy my się nie zgodzimy, że dobrze jest mieć więcej odnawialnych źródeł energii? Notabene C czterdzieści głównie jest o tym. Patrzymy, co się dzieje w innych miastach. Możemy skorzystać z tego tylko przykładów albo nie, bo ta organizacja tylko i wyłącznie pozwala nam porównywać przykłady. Jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić, które są kompletnie niekontrowersyjne. Czy my się nie zgodzimy, że dobrze jest mieć więcej odnawialnych źródeł energii? Notabene C czterdzieści głównie jest o tym. Patrzymy, co się dzieje w innych miastach. Możemy skorzystać z tego tylko przykładów albo nie, bo ta organizacja tylko i wyłącznie pozwala nam porównywać przykłady. Jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić, które są kompletnie niekontrowersyjne.
Po to, żeby obniżyć cenę energii, żeby być niezależnym od Putina i żeby walczyć z ociepleniem klimatycznym. I powiem wam znowu, słuchajcie, dlaczego i jaka to jest kategoria? Po prostu to jest kategoria, która dokładnie, identycznie wpisuje się w to wszystko, o czym ja mówię. To jest, drodzy państwo, po prostu zdrowy rozsądek.
Dlaczego pan tak ostro skrytykował tego młodego chłopaka w Kętrzynie, który miał pytanie dotyczące ekologii? Dziękuję.
No, panie redaktorze, jeżeli ktoś nie wie, że jest ocieplenie klimatyczne, jeżeli komuś się wydaje, że się nic nie dzieje, jeżeli się komuś wydaje, że nie mamy do czynienia w tej chwili z takimi zjawiskami meteorologicznymi, z którymi dotąd nie mieliśmy, nie mieliśmy styku, to proszę popatrzeć, co się dzieje w Kalifornii, to proszę popatrzeć, co się dzieje na całym świecie. No to wtedy młodemu człowiekowi co można doradzić? Więcej edukacji.
Czy Rafał Trzaskowski to boomer?
No, pokoleniowo tak, ale to, to nie jest chyba najważniejsze w kampanii wyborczej. Najważniejsze są kontakty z ludźmi i one owszem, czasami nie są łatwe ani miłe, bo spotyka się wyborców, wyborczynie różnych ugrupowań, o różnych poglądach, no ale na tym polega kampania, na bezpośrednim kontakcie z ludźmi. Wczoraj Magdalena Biejat była na Zagłębiu, w Sosnowcu, spotykała się też z związkowcami górniczymi, więc te rozmowy też nie były takie najprostsze, jakby się mogło wydawać.
A jak sobie daje radę Rafał Trzaskowski?
Rafał Trzaskowski? Jakby no, nie mój kandydat, więc ja kibicuję Magdalenie Biejat i bardziej mnie interesuje jej kampania, a jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Rafała Trzaskowskiego, to już chyba pan inny kandydat, Sławomir Mentzen, powiedział, że no jeszcze troszeczkę i go przyjmą do Konfederacji, ale musi się jeszcze bardziej postarać, bo widoczne są takie bardzo mocne zbliżenia ideowe, akurat nie w tym wejściu o, o polityce klimatycznej, ale w innych wypowiedziach, które no, są żywcem zapożyczane z języka prawicy i myślę, że to nie jest wiarygodne.
A ma rację w sprawach polityki klimatycznej? O, to złośliwe bardzo pod adresem koalicyjnego partnera.
Nie, to jest po prostu uczciwa ocena. No myślę, że to jest kwestia autentyczności. No, czy ktoś, kto rzeczywiście i bardzo dobrze otwierał Paradę Równości w Warszawie, nieraz zresztą, czy jak się przerzuca na taki język mówienia o patriotyzmie gospodarczym, o interesie narodowym, co jest sformułowaniem przecież wiąza- wiązanym z endecją przedwojenną, to, to endecja wykreowała ten, ten termin, no to czy, czy to się wszystko klei? Czy to się klei dla wyborcy koalicji piętnastego października? Nie wiem, mi się nie klei.
Polityka klimatyczna i czy przyjmiecie pana Rafała Trzaskowskiego, jak sugeruje pani poseł, do Konfederacji?
To pan Mentzen sugerował.
A przepraszam, ale pani powtórzyła. Okay.
Ciekawe rzeczy dzieją się w kampanii wyborczej, kiedy kandydat prezydencki Platformy Obywatelskiej zaczyna postulować odbieranie osiemset plus dla rodzin ukraińskich. To pokazuje, że oni jednak czytają badania opinii publicznej i widzą, co ludziom przeszkadza. Są w stanie latami przegłosowywać niekorzystne dla Polaków ustawy po to, żeby w kampanii wyborczej zacząć popierać coś zupełnie przeciwnego. Trzeba wyciągać z tego wnioski, trzeba zrobić wszystko, żeby hipokryci przegrali te wybory prezydenckie. Zamiast komentować kampanię Trzaskowskiego, wolałbym pomówić na przykład o rekordowej frekwencji w tej chwili na spotkaniach naszego kandydata. Nasz kandydat ma najwyższą frekwencję. Spotkania w Bytomiu, spotkania w Tarnowskich Górach, w województwie śląskim przyciągnęły tysiące ludzi. Nie ma w tej chwili kandydata w wyborach prezydenckich, który odbył więcej spotkań z Polakami niż Sławomir Mentzen. Nie ma kandydata, który przyciągałby więcej wyborców na swoje spotkania niż Sławomir Mentzen. Nie rozumiem, nie rozumiem, panie redaktorze, nie rozumiem, panie redaktorze, dlaczego rozmawiamy o Trzaskowskim i o jego hipokryzji.
Zobaczymy, czy to się zmieni po ogłoszeniu startu w wyborach Grzegorza Brauna.
Moim zdaniem to jest temat znany, nie ma tu specjalnie nic ciekawego do powiedzenia.
Jeżeli pan nie chce rozmawiać o Rafale Trzaskowskim?
Natomiast jedno słowo polemiki do pani Żukowskiej.
Tak.
Panie redaktor, oczywiście Ruch Narodowy, pani poseł, Ruch Narodowy, endecy wyeksponowali pojęcie interesu narodowego na plan pierwszy, ale narody miały swoje interesy także przed drugą połową dziewiętnastego wieku.
Pani poseł.
To nie jest nasz wynalazek.
Nie, powiedziałam oczywiście o terminie, który został wylansowany i jest jednoznacznie kojarzony z
Narody miały swoje interesy zawsze.
Jest znane powiedzenie, Wielka Brytania ma tylko stałe
endecją.
Dobrze.
interesy.
Dzień dobry, panie prezydencie. Moje pytanie jest troszeczkę z innego obszaru, bardziej bliskiego prezydentowi kraju, a mianowicie z zakresu polityki międzynarodowej. Jak wszyscy wiemy, za kilka dni następuje zmiana władzy w Białym Domu. Jak pan się widzi jako prezydent przyszłej Rzeczypospolitej w relacjach właśnie z prezydentem Trumpem i generalnie w relacjach Polska-Stany Zjednoczone? Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, ja dosłownie trzy dni temu rozmawiałem z Georgette Mosbacher, która była byłą panią ambasador za czasów Trumpa i rozmawialiśmy właśnie o tym. I wszyscy, słuchajcie, dochodzimy dokładnie do takiego samego zdania, a mianowicie naszym sojusznikiem są Stany Zjednoczone, nie jedna administracja albo druga administracja. I znowu, słuchajcie, możemy mieć swoje własne przekonania. No, ktoś może y, lubić bardziej jednego prezydenta, ktoś drugiego prezydenta, ale zdrowy rozsądek wskazuje po prostu, żeby mieć jak najlepsze relacje z obecną administracją w Stanach Zjednoczonych. Y, I ja dokładnie to planuję. Zawsze, całe życie miałem relacje i z demokratami, i z republikanami. Y, I dla nas najważniejsze jest to, żeby tłumaczyć Amerykanom, co ja robię, również przedstawicielom nowej administracji, że wsparcie dla Ukrainy również opłaca się Stanom Zjednoczonym. Że jeżeli chcemy zakończyć wojnę, to Trump nie może sobie pozwolić na to, żeby Putin to potem sprzedał jako swój sukces. Dlatego, że to po prostu zaszkodzi bezpieczeństwu Stanów Zjednoczonych. To jest po prostu jasne i znowu zdroworozsądkowe. W związku z tym ja mam nadzieję mieć jak najlepsze relacje, jeżeli zostałbym prezydentem, również z administracją Trumpa. I myślę sobie, że jak sobie po ludzku porozmawiamy i jak on się mnie zapyta, w co ty wierzysz, a ja mu powiem w zdrowy rozsądek, to się dogadamy z Trumpem na sto procent.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!